No dobra, więc w dzisiejszym odcineczku pokażę wam, co powiedział jeden z twórców Brawl Stars i szczerze to trochę się tym wkurzyłem, bo no było to mega dziwne. Zaraz do tego przejdziemy, ale najpierw zostawcie szybko łapkę w górę, jak chcecie więcej newsów z Brawla. Kto mnie słyszy, to zostawia łapeczkę, zobaczymy, ile będzie takich osób. Oprócz tego subskrybujcie kanał, zbliżamy się do 120 tysięcy i każdy może dołożyć do tego swojego jednego subika i wtedy naprawdę bardzo pomoże. Napiszcie też w komentarzu pizza, to przypnę wam serducho. A teraz przechodzę już do tematu. Mianowicie kilka dni temu na Twitterze ktoś zapytał się Franka, czyli właśnie jednego z twórców gry, czy są szanse, że w kolejnym update'cie dodadzą jakąś rare postać. A jak wiecie, rare to są ci zieloni zadymiarze, jak na przykład Rosa. Na co Frank odpowiedział: dobre pytanie, nie planujemy dodawać więcej rare'ów i super rare'ów w najbliższej przyszłości. Głównym powodem jest to, że utrudniają zwiększanie poziomów mocy dla nowych graczy u innych zadymiarzy. Chyba o to chodziło. No czyli mówiąc po normalnemu, nie każdy po prostu nadąża ulepszać inne postacie, a już wychodzą kolejne. Tak mi się wydaje, że to o to chodziło. No tylko szkoda, że nikomu by to nie przeszkadzało i każdy wolałby mieć możliwość zagrania nową postacią niż ulepszać stare. Ale no nie z wszystkim musimy się zgadzać. Szkoda tylko, że to tak wyszło, bo przez to w najbliższym czasie nie możemy spodziewać się nowych niebieskich i zielonych postaci, czyli super rare'ów i rare'ów. Znając życie, będą dodawać tylko chromatyków w karnecie i od czasu do czasu coś tam jeszcze dodadzą, jakieś tam inne. Ale no jakby nie patrzeć, dla wielu osób właśnie te postacie, które mają niższe rzadkości, były fajne. No i jak wychodziły, no to łatwiej można było je trafić. A nie każdy ma tyle farta, żeby trafiać legendę czy coś. I nawet mega cieszyły się z tych rarów czy super rarów. No a teraz właśnie już nie będzie w najbliższym czasie nowych zadymiarzy o tych rzadkościach. I to jest spory problem. No ale dobra, spójrzmy na to, ile jest danych postaci z właśnie tych rzadkości i jakie one są. A więc jeśli chodzi o super rare, czyli te niebieskie, no to są to Rico, następnie Daryl, później Penny, lecąc dalej Carl oraz Jackie. No jest ich łącznie 5 i to jest taka normalna liczba, ani dużo, ani mało, więc jak najbardziej jeszcze jakiegoś jednego super rare'a mogliby nam zarzucić. Ostatnim najnowszym super rarem była Jackie i w sumie aż tak dawno to nie było, więc okej, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć. Ale patrzcie teraz, postacie rare, czyli rzadkość zielona. Są to El Primo, który jest już od mega dawna, Barley, tutaj tak samo, Poco również, jeszcze Rosa, która jest najnowsza z rare'ów, ale i tak w Brawlu no trochę już jest. A więc no rare to jest rzadkość, do której aż prosiłoby się, żeby twórcy dodali nowego zadymiarza. Nie dość, że jest ich mega mało, to jeszcze dawno nie było nowej postaci z tej rzadkości. Dlatego nie rozumiem, czemu twórcy nie chcą dodawać kolejnych rare'ów. I ten argument Franka moim zdaniem jest nietrafny. No ale to tylko i wyłącznie moje zdanie, zostawiam to wam do ocenki. Możecie napisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie.
Mam nadzieję, że taki odcineczek z szybkim newsem się wam podobał i jak będę miał coś nowego, to od razu was o tym poinformuję. Dlatego koniecznie subskrybujcie ten kanał, a ja dziękuję za wytrwanie do końca. Zapraszam was też na mojego Instagrama Torii, możecie go zaobserwować, oraz na drugi kanał Torii 2, gdzie wrzucam m.in. odcinki z Among Us. Wiem, że wiele osób lubi tą grę, więc koniecznie was zapraszam i możecie go zasubskrybować. Wbijamy tam 50 tysięcy subików. Oprócz tego możecie też wpadać na mojego Facebooka Torii Kontakt i przypominam, żebyście kupowali moje poradniki, bo naprawdę są warte. I fajnie mi się wydaje, że to wyszło. Dobra, będę już leciał, dzięki jeszcze raz za wytrwanie do końca. Trzymajcie się, pozdrawiam mordki, cześć!